No i mamy koniec marca i ten miesiąc był zdecydowanie nie do przewidzenia. Cześć, ja jestem Marcin i cóż, gdzie mogłem wyjść dzisiaj z tej mojej jaskini? Najdalej na ogród, <laughs> więc tak też realizuję to marcowe nagranie. Tak, no miesiąc marzec był nie do przewidzenia teoretycznie z jednej strony, a z drugiej strony no właśnie to chyba było do przewidzenia, ponieważ już w lutym właściwie było wiadome, co się będzie działo. Cóż, mój marzec zaczął się tak naprawdę w ostatni dzień lutego, kiedy to po raz pierwszy nagrywałem podcast w kamperze. Zmianove się nazywa podcast, nie wiem, czy już wyszedł, chyba jeszcze nie. Natomiast no, ciekawy pomysł, trochę zmiana w ogóle sposobu na życie, jeśli chodzi o Patrycję i Miłosza. No ale cóż, do tego linkuję gdzieś tutaj pod tym filmem, więc będzie sobie można zobaczyć, o co chodzi. Śmieszna inicjatywa, znaczy śmieszna, ciekawa inicjatywa, oryginalna, fajna sprawa, polecam się zapoznać. A jeśli chodzi o znowu ostatni dzień lutego, no to jeszcze zdążyłem się wybrać, co prawda w słabej formie, ponieważ Warszawa mnie lekko zmęczyła, ale wybrałem się na konferencję Marka Jankowskiego, czyli konferencję małej, wielkiej firmy, gdzie to no, była okazja do spotkania się z ogromną liczbą znajomych. Po pierwszej edycji tego spotkania, tej konferencji, wszyscy dawali taki feedback, że właśnie to, co było najfajniejsze na tej konferencji, to jakaś taka chemia między uczestnikami, to środowisko w jakiś taki sposób super się dogadywało i emocje były po prostu ultra pozytywne. Jeszcze na żadnej innej konferencji nie miałem takich wrażeń, więc nie mówię o merytorykę, chociaż ta też była bardzo okej, natomiast właśnie jeśli chodzi o te takie pozytywne fluidy, emocje, jakie tam były. Druga wersja, drugi termin tej konferencji, tak, druga edycja tej konferencji, więc stała pod takim znakiem, czy uda się to jeszcze raz zrobić. No i ciężko zrobić drugi raz coś takiego, kiedy to pierwsze wrażenie było tak doskonałe, ale no nie mogę narzekać, ta druga edycja również była cudowna, również wspaniali ludzie, również wspaniała atmosfera. Także no myślę, że jeśli Marek będzie organizował kolejne edycje spotkania słuchaczy małej, wielkiej firmy, to ja również będę chciał tam być. Tak, piękne słoneczko, <laughs> aczkolwiek jest chyba 6 stopni, natomiast cudowna, cudowna pogoda dzisiaj tutaj w Trójmieście. Kolejna rzecz, jaka się wydarzyła, tutaj już zupełnie niepodcastowo będzie, to <laughs> wybrałem się na Kurs turystyki zimowej i może tutaj za wiele o nim nie będę mówił, tylko odeślę gdzieś tutaj do filmu na moim drugim kanale, gdzie nieco więcej o nim opowiadałem. Natomiast tamten film na tym drugim kanale nosi nazwę Kiedy ostatnio zrobiłeś coś nowego? I to jest fajne pytanie, które można sobie zadać, czy to robiąc podcasty, czy to robiąc filmy, czy to robiąc cokolwiek. Fajnie jest zmieniać, tak jak ja powiedzmy w tym filmie nieco łamię konwencję, którą normalnie wykonuję na tym kanale, ale fajnie jest zmieniać rzeczy, wprowadzać nowe elementy gdzieś, nawet drobnostki, tak aby w jakiś sposób zainteresować, zaskoczyć swojego słuchacza, widza, czy nawet samego siebie, ponieważ no, jeśli my sami siebie zaskakujemy, to też chyba więcej radości mamy z tego, gdy tworzymy treści. No i tak naprawdę wyjazd w góry to były pierwsze dni marca, chyba 1-3 marca, kiedy to byłem właśnie łaziłem sobie po białym puchu, a od 3 marca właściwie nic za bardzo więcej nie mogę opowiedzieć ciekawego, co się w tym miesiącu działo, ponieważ no teraz już mamy chyba koło 20, jak nagrywam ten materiał, a no cóż, no kwarantanna, tak? Znaczy kwarantanna, no zostajemy w domu. Ja też nie miałem za wielu jakichś tam projektów, żebym gdzieś musiał specjalnie jeździć, natomiast też się o nie nie przestałem starać, bo no sytuacja jest taka jest, że nikt nie wie co dalej, tak, więc <laughs> siedzimy i robimy to, co możemy. No ja akurat mam to szczęście, że mogę wykonywać, tak czy inaczej wykonuję pracę w domu, więc jakoś tak bardzo wiele w tej pracy się nie zmieniło. A odnośnie tego, co robić w domu, co można robić, żeby nie nudzić się, tak, jakie rzeczy możemy nadrabiać i tak dalej, i tak dalej, no i co w ogóle teraz się dzieje na świecie, to myślę, że już wiele materiałów powstało i to nie jest miejsce na to, żeby to znowu powtarzać. Więc tak, no podsumowanie marca chciałem zrobić, więc zrobiłem. Poleciłem parę miejsc, w których <laughs> możesz sobie poszukać więcej ciekawych informacji na temat rzeczy, które się wydarzyły w tym miesiącu. No ale tak naprawdę co tu oceniać, co tu podsumowywać, jeśli miesiąc skończył się trzeciego dnia. No cóż, żyjemy teraz w takim środowisku, trzeba szukać możliwości i rzeczy do robienia w świecie, w którym żyjemy, przystosowywać się do nowych możliwości, szukać ich i no cóż, podobno jedną z rzeczy, które są pewne na świecie, poza podatkami, poza śmiercią, jest zmiana, więc teraz mamy dość dynamiczną zmianę i warto polubić zmianę. Przy okazji podcast, który nagrywałem w kamperze, jest właśnie o zmianie. No i właśnie do tej zmiany przyzwyczaić i uznać, że to nie jest coś, co nam ciąży, tylko coś, co nas może w jakiś sposób inspiruje do tego, żeby robić rzeczy w nowy sposób, może lepszy, a na pewno inny. Tyle jeśli chodzi o marzec. Pozdro i do zobaczenia. Mam nadzieję, że za tydzień o godzinie 10 w środę na kolejnym materiale. Cześć!